Drodzy Państwo, witam serdecznie na uroczystym podpisaniu umowy. Umowa jest związana z realizacją bardzo trudnego i ambitnego zadania, którego celem będzie remont trzech odcinków dróg powiatowych. Jest to odcinek drogi Łucka-Kaznów o długości ponad półtorej kilometra, Kozłówka-Dąbrówka o długości też ponad dwa kilometry i Lipniak-Górka dwa tysiące siedemset metrów. Wartość zadania inwestycyjnego to ponad szesnaście milionów złotych, z czego prawie ponad dwanaście i pół miliona jest to dofinansowanie w ramach Rządowego Funduszu Polski Ład, program inwestycji strategicznych. Trzy drogi, które doczekają się modernizacji, remontu, są zlokalizowane w różnych częściach powiatu lubartowskiego. Stąd mamy nadzieję, że odpowiadamy na potrzeby mieszkańców mieszkających w różnych częściach naszego powiatu. Jest to fragment Dąbrówka-Kozłówka, ale także Łucka-Kaznów na odcinku bardzo potrzebnym, czyli na odcinku Łucka-Serniki. Tam mamy bardzo niebezpieczne zakręty. Ta droga jest już w fatalnym stanie, miejscami stwarza niebezpieczeństwo dla kierowców. No i Lipniak-Górka, tam mamy prawie trzy kilometry drogi. Remont każdej drogi powiatowej jest niezwykle istotny, niemniej mieszkańcy powiatu zwracali szczególną uwagę na odcinek Kozłówka-Dąbrówka. To właśnie diagnoza mieszkańców powiatu lubartowskiego wskazywała na, te, na to, że ten odcinek jest niezwykle istotny, po pierwsze ze względu na potrzebę skrócenia sobie drogi do Lublina, do naszej stolicy województwa, a po drugie wielu naszych mieszkańców, a nie tylko mieszkańców powiatu lubartowskiego, ale także sąsiednich powiatów, a także Lublina, korzysta z walorów przepięknego kompleksu Parku Krajobrazowego, Kozłowieckiego Parku Krajobrazowego. I w tym kontekście, w kontekście rozwoju turystyki w powiecie lubartowskim, ten odcinek drogi, ten fragment drogi jest niezwykle potrzebny i cieszymy się, że doczeka się remontu.